Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, Milton, w kolejnym odcinku z Drollercaster World Super! No kochani, wiem, że długo nie było odcinka, ale to dlatego, że miałem bardzo ważną decyzję do podjęcia, o której dzisiaj się dowiecie. Kochani, dzisiaj są ze mną oczywiście Gabryś i Subek oraz widzowie na stronie d w super kropka p l, na którą też was zapraszam. Zobaczcie, elo, jesteście na odcinku, przywitajcie się, ja do was piszę, wy sobie możecie odpisać, wystąpić w odcinku. Kochani, także właśnie na stronę d w super kropka p l będzie niedługo update tej strony, będzie trochę łatwiejsza w obsłudze i mam nadzieję, że będzie wam się podobała, jest piękna już i teraz, także wbijajcie, wybierajcie sobie własną ulubioną wioskę i oglądajcie tam swoich youtuberów. Strona to jest bardzo ważna rzecz w tym serwerze, to jest wasz drugi dom! A teraz, moi drodzy, bardzo, bardzo ważna rzecz, kochani. Proszę was o to, byście w tej chwili zasubskrybowali mój kanał. O, klikajcie w ten guziol. Tak, koty was o to też proszą, ja też was proszę. Kochani, bo może złożyć się tak, że na pół miliona subów będzie serwer publiczny. Tak, serwer publiczny być może będzie na pół miliona subów. Fajnie by było, gdyby się tak to złożyło, to miałbym też taki specjal, ale oczywiście nie obiecuję z tym serwerem, ale może będzie. W każdym razie ty, jak oglądasz ten odcinek, to zostaw teraz łapkę w górę, a potem zasubskrybuj mój kanał. Ech, dobrze, moje koty kochane, zostawiam was w tej chwili tutaj, a wy, moi drodzy, idziecie ze mną, moi drodzy widzowie. Tak do was mówię, ponieważ dzisiaj <laughs> bardzo ciężka sprawa przede mną stoi. To jest coś, czego jeszcze nigdy w życiu nie robiłem i to będzie dla mnie najtrudniejsza decyzja. Tak naprawdę to ja już ją podjąłem, tą decyzję. I tak, moi drodzy, idę teraz na zebranie, które będzie tam w tamtym domu. I niestety, kochani, ale muszę wypowiedzieć wojnę drugiej wiosce. Tak, w ten piątek na live o godzinie osiemnastej odbędzie się wojna na tym, na tym serwerze. No niestety muszę wypowiedzieć wojnę, zaraz dowiecie się dlaczego. Ale po prostu oni nas cały czas trolują, cały czas nas atakują, więc no ja rozpoczynam potężną dramę, rzucam na nich wyzwanie i najprawdopodobniej w ten piątek będzie wielka, wielka wojna. Także to jest cel dzisiejszego odcinka, pójdziemy teraz porozmawiać z resztą wioski, czy się oni ze mną zgadzają, czy chcą tej wojny. No i dobrze, idźmy zatem. O matko, to jest najtrudniejsza decyzja w moim życiu.
Kochani widzowie, pomóżcie podjąć decyzję Miltonowi. Napiszcie komentarz, czy wojna z drugą wioską jest na pewno dobrym pomysłem. Wy pamiętacie, jak skończyło się ostatnie starcie z Sidowladem i ile pochłonęło ofiar. Kajko, Sid, Patrycja, Żul. Jesteśmy pewni, że chcemy wojny z drugą wioską? Wiemy, że to silny przeciwnik. Napiszcie, czy Milton ma rozpocząć atak na piątkowym live'ie o godzinie osiemnastej, a jeżeli tak, to jaką taktykę ma przyjąć? Jesteście potrzebni Miltonowi.
Dobrze, kochani, przychodzę do was tutaj, no niestety w takiej dosyć mrocznej sprawie. Przychodzę do was, mieszkańcy wioski, wioski pierwszej, mojej kochanej żółtej wioski, jako was burmistrz. No i generalnie mam dosyć smutną nowinę do przekazania wam. Otóż słuchajcie, jako burmistrz zauważam pewną niezgodność pomiędzy wioską drugą a nami i postanowiłem, że wypowiem im wojnę, tak, w ten piątek na live'ie o godzinie osiemnastej. Niestety przyjdzie nam spędzić z nimi troszeczkę czasu w boju, gdzieś będziemy walczyć, domy się będą niszczyć i przychodzę do was zapytać, czy jakby zgadzacie się ze mną, czy powinniśmy to zrobić.
Ej, ludzie, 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 ludzie.
I o, o Jesteście, jesteście, czemu się spóźniacie?
Ktoś zniszczył nam ekspiarkę.
Co?
No.
No naprawdę, no.
Nie no, ja się zgadzam na to, żeby ich zniszczyć.
No i właśnie o tym mówię, i właśnie o tym mówię i to mnie po prostu...
Nie.
Czy wy się zgadzacie, żebyśmy wypowiedzieli im wojnę i zaczęli z nimi walkę w ten piątek? Powiedzcie mi, ludzie, czy, czy chcecie tego, czy wy tego chcecie jako mieszkańcy wioski?
Ja jestem na tak.
Tak.
Tak, jak
W końcu trzeba
Tak.
najbardziej.
to
Dobrze.
Ale oni mają
zrobić.
Ja już mam tego dosyć.
przewagę.
Damy radę.
Dobrze, y, zatem, zatem posłuchajcie, w ten piątek o godzinie osiemnastej wszyscy musimy przybrać, nie wiem, jakieś barwy militarne, barwy wojenne, zrobić jakieś kanały pod miastem, jakieś bunkry porobić, żebyśmy się mieli gdzie chować. No pełna gotowość bojowa, tutaj wiesz, największe tutaj, prawda, wyzwanie będzie dla, e, dla, dla, dla Tol, Tolma i dla ciebie, prawda, żebyś przygotował dużo T N T, Kaska, żebyś jakby, Kaska, słuchaj, e, gdzie ty jesteś, o tam, słuchaj Kaska, żebyś przygotował jakieś, prawda, no może nie, nie jakieś mocne, prawda, środki odurzające, ale jednak jakieś, no trzeba coś przygotować. Tutaj Ola, Ola, posłuchaj, yy, po, potrzebuję, żebyś zrobiła, jak, prawda, przygotowała wszystkie konie, no generalnie mobilizacja, dobrze, proszę was o to, bo wojna będzie naprawdę sroga i, i no ten, kto przegra, to naprawdę nasza wioska może ucierpieć, dobra? Zgadzacie się na to?
Tak.
Jeszcze raz próbuję potwierdzenia.
Tak. Tak.
Tak, tak, tak.
Okej.
Tak, tak, tak.
Okej. Dobrze, moi drodzy, to ja was opuszczam teraz i, i do boju, przygotowujmy się w takim razie, trzymajcie się, będę leciał, cześć, yy, pozdrawiam was, papa.
No
Także
Na razie, cześć.
pa.
ja lecę, a nie, jeszcze jedno, kurde, kochani, zapomniałbym, czekajcie, drzwi zamknę tylko, zapomniałbym wam powiedzieć jednej najważniejszej rzeczy.
Ty też się nie...
Musimy wysłać delegację do wioski trzeciej, ponieważ chcę z nimi nawiązać pakt. Czy uważacie, że to jest dobry pomysł, żeby nawiązać z burmistrzem Batmanem pakt i żeby zaatakować razem wioskę drugą, tak?
O tak,
Jesteście za?
Tak.
tak, tak.
Dobra, słuchajcie, w takim razie Tuin, y, Tolmaj i Komorek idziecie, bierzecie osła, wypełniacie go trzema stakami diaksów i idziecie do burmistrza wioski trzeciej prosić w moim imieniu o pakt, okej?
Dobra.
Okej.
Przełożymy.
Dobra, y, czekam na raport, trzymajcie się w takim razie, cześć, powodzenia,
No cześć, cześć.
Cześć, cześć.
papa, lecę, hej.
Adios.
Dobra.
Dobra, powinniśmy się jak najszybciej przygotowywać, proszę państwa.
Zdecydowanie.
Dobra. Proponuję. Tak. Ustawienie. Pixel, Kasze, wyjdziecie na zwiady i informujecie nas o całym terenie.
Ej, ale chłopaki,
Ja z Olą.
Lufer, Ola.
jesteście, jesteście pewni, że to jest dobry pomysł, bo oni są silni.
Najlepszy.
Ale dlaczego?
Tak, Ola, Ola.
Najwyższy czas.
Damy radę, uspokój się.
Zawinili to trzeba coś z tym
Warto wysłać kozła ogarnąć.
Musimy się
zrobić.
Dobra.
zmotywować wszyscy, musimy zacząć budować też
Tak więc Lufer,
Teraz damy
tunele.
Ola,
radę.
No ale oni są silni.
wy osła przygotujcie. Rozumiecie?
My też jesteśmy silni, sama siła, masa, moc kiełbasa.
Jesteśmy silni, poza tym będziemy mieli sojusz.
No.
Ukrycia.
To ja tu inni komorek przygotujemy diaksy.
Tak.
Nie wiem, czy ten sojusz pomoże.
Okej.
Ola, a ty weźcie się z luferkiem ze znalezienia osła, bo chyba nie macie jeszcze.
No. No.
Dobra, to trzymajcie się.
To dzisiejsze posiedzenie uważam za zakończone.
No dobra,
To Ola, wiesz co?
Just do it.
trzymajcie się, cześć
Wiesz Ola
Do jutra.
chłopaki.
co? Jednak oddaj tego kurczaka.
Adios.
Yy, dobra.
Dobra, to idziemy.
Komorku, chodź, komorku.
Dobra.
Masz.
No chodź, chodź do mnie do kopalni.
Trzymaj się, Twin.
Cześć.
Cześć.
Ale ciemno.
Komorku.
Coś stało.
No, no, no trochę ciemno tu, no. Ej, pochodnie.
Weź zapal
No.
Ej, ej.
coś.
Ej.
Ej, co to za dźwięk?
Jak myślicie, mają brudne te ściany, bo bym się polizał jakieś.
Na pewno.
No tu ogarnij się, no.
Takie, takie, takie brudnowe, koślawe i mówię, o, aż mi ciarki przechodzą na
Trochę czarne.
Ale ty tylko o ścianach, no.
widok ich ścian. O, im brudniejsze, tym lepsze.
Ej, ale tu inu, tu inu. Pewnie jeszcze bym, byś im chciał te, z tego osła salami zrobić, co?
O, też kotleciki z salami, wszystko kuna mięsko. Dobrze, że to jedziemy w nocy, żadnych ścian nie widać.
No nie widać, ale przynajmniej złodzieje też nas nie widzą.
Ciemno tu. Tu tędy. O, do, dobrze jest. Ej, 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 zaraz.
Mm.
Ty patrz drzewo.
Zostaw tego kurczaka.
Ale ja uwielbiam kurczaczki, miąsko, pałeczki, skóreczka,
Mięso najlepsze.
Nie, piersi z kurczaka są najlepsze według mnie.
miąsko, kurczaczków jest najlepsze. Nie, gad, wszystko mięso jest.
Ja wolę nóżki.
Jadą coś gdzieś.
O.
O, o, są, są!
A zwłaszcza w panierce.
Jak ja lubię zabijać, Boże święty Chryste.
Tu inu, no znowu to samo co. A zwłaszcza w panierce są jeszcze dobre.
Jadą!
Nie no, nie wytrzymam, tak ten popcorn jedzie tutaj.
No, znowu się. Popcorn?
Co ci jedzie?
Atak! Atak!
Ej, coś wielkie
No,
A!
popcorn.